Warszawka może coś zbudować. Broadway! Albo wieża Eiffla. Broadway. Jeden darmowy wielki muzyk pojawi się w pobliżu miasta, w którym wybudowano cud. Zawiera 3 miejsca na wielkie dzieła muzyczne. Albo też zwiększa zadowolenie i kulturę wieża Eiffla. Zadowolenie plus 5. Turystyka plus 12. Tak. Punkty wielkich kupców. Ja wezmę wieżę Eiffla. Zakup. A propos, wieża Eiffla została zbudowana jedynie jako tymczasowa rzecz. Tak, żeby pokazać, co możemy zbudować pięknego. Okazuje się, że takie to piękne nie było. Ale ikona jest. Nie do zapomnienia. Elis także nigdy nie zapomni. Co tutaj dalej będzie się działo? Czy nas wreszcie zaatakuje ten Mongoł?
Żyjemy tylko po to, aby odkrywać piękno. Wszystko inne jest jedynie sztuką oczekiwania.
Jest. Wielki muzyk. Ziryab. Stwórz wielkie dzieło. Świetnie. To teraz Broadway. Wielki człowiek. Jak tam? Jeszcze 5 tur do obrad. Właśnie. Jedynie 3 głosy mamy teraz. Ale już mam coraz więcej kasy. 178 z wydajności wszystkich miast. 78 z połączeń między twoimi miastami a twoją stolicą. 124 ze szlaków handlowych. 3 od innych cywilizacji. No to, hops. Sojusznicze. Dawaj, dawaj. Ej, ej! Wy. Ech, wybierz produkcję giełda. O, złoto. O tak. Jak? To jakieś są ruchy. Twoje miasto zostało nawrócone. Lizbona. Buddyzm. Co za chamstwo.
Umowa naukowa zakończona? Czyli wielki boost do chłodzenia był. Lizbona, co ty możesz zrobić? Może zrób parę tych rzeczy, które się buduje w jedną turę. Pomnik na przykład. Pomnik? W zasadzie tutaj prawie nic nie jest sugerowane, więc niech będzie. Husaria. Co jest? Co tak się rzuciliście wszyscy na te właśnie jednostki? Zamiast na jakieś budynki? Zrób amfiteatr. Jakieś inne miasto zrobi archeologów. Strzelcy! Komuś podarujemy ich. Jak tam? Nic. Niestety to Kolombo nie skorzystało z naszego podarunku. Za bieda. Lawenta i Portugalia nie są już sojusznikami. To dobrze! To dobrze! Niech słabnie. What? Jeszcze? Ile wy dostaliście? Ostro w łapę musieliście dostać. Dobra, mamy Krystynę. Krystyna Czubówna, lecisz do ataku. Kogo tu zaatakujesz? Mongolia? Portugalia. Braga. Forto jest jeszcze. Kradnij. <laughs> Zrobiła sobie porto. Prawie tam, gdzie było wcześniej. Cóż. Misjonarz? No nie.
ยินดีต้อนรับ
Co? Podziel się spiskiem. Mongoła. Dzięki tobie znamy mongolskie plany. O, dobrze, że nie zapomnął. Mongolska armia właśnie maszeruje, by dokonać niespodziewanego ataku na inną cywilizację. Nie wiemy, jakie miasto jest ich celem, ale za to tutaj zaraz poznał, że idzie na Ramkham. Amfiteatr. Niech będzie. Jedna tura tylko. Znacznie lepiej niż w Krakowie. A to zapewne dlatego, że tyle tutaj jest tych różnych cudów, że pewnie gigantyczny boost do produkcji istnieje.
Aha. Kapra. Trzeba rozwalić. Ty już nie wiedziałeś, co z sobą zrobić. To dziwne. Tutaj przecież trzeba jeszcze odkryć. Widzimy tu na mapie jeszcze takie miejsca, gdzie przebija się logo. Udało ci się zdobyć podziw Katmandu.
I stałem bezdomny pośród tysiąca domów i pośród tysiąca stołów marniałem i łaknąłem strawy.
Nie wiem, a propos czego to jest. Okej, stadion mamy. Tak! Będziemy wyznawać wielki wpędol na nim. Jak to na każdym stadionie. Ustawki i tego typu rzeczy religijne. I wielki pisarz na pewno będzie o tym pisał. Tak, zdecydowanie musisz napisać właśnie o tym. Jaki piękny, wielki wpędel mamy.
Żadnemu człowiekowi nie było mu blisko pod względem piękna. Nadawszy mu kształt, natura zniszczyła formę.
Widzicie? Posłuchał się. No, tak to ma być. W końcu ja tutaj rządzę. I operę możemy zrobić. Piękne śpiewy będą na pewno. Strzelimy kogoś? Nie możemy. Niestety karawela jedynie bije. Na krótki. Dobra. Eksploruj. O, jest kogo bić. To co? Bibliotek. Bank. O, bank. Silnik parowy. Tego nam brakuje, żeby w ogóle pójść dalej. Jakaś tutaj logika jest zachowana, nie można nagle, nie wiem, bez powiedzmy prądu zacząć robić samoloty stealth. Co wy tutaj robicie? Dach. Tędy wyjdziecie? Tu? A propos, można rozwalić od razu tych. Ropa. Można nawet założyć miasto. O ile już jakieś tutaj nie jest. Coś teraz widzimy tu. No rzeczywiście. Ale tutaj mamy szpiegów. Tak, to szpiedzy widzą.
Katmandu. Tracimy poparcie. Niestety. Zaraz, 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 co? Pragną wielki wpędol. I widać. <laughs> To powinna być ikonka. Nie to. To powinna być ikonka wielkiego wpędolu. Stworzenie wielkiego admirała. No, szybko to nie będzie. I udzielenie im pomocy jako przekazanie jednostek. Daj podarunek. Podaruj jednostkę. Coś mieliśmy tutaj słabego. To jedynie. Tak jak mówiłem, husarii to ja się nie zbywam. Dobra, ale ile to nam da? Pewnie nawet nie da nam do boosta, do maksa. O. Lawenta. Czego od nas chcesz? Pięknie. Oni też chcą wielkiego w P. Można by było im trochę załatwić. To w Łodzi, tak? Tak. Misjonarz. Szerzy wiarę. Albo wielki prorok. Niech będzie misjonarz, szybciej się rusza. Tak. Piraci. No dobra. Gdzie moi goście? Jest tutaj. O!
สวัสดี เราเชื่อว่า นี่เป็นข้อ เสนอที่ ยุติธรรมสำหรับทั้ง สองฝ่าย ท่านคิด ว่าอย่างไร
Chyba ciebie lekko pogięło. Tyle rzeczy chcesz ode mnie? Za umowę naukową? <laughs> Żarciki sobie stroi. Buenos Aires? Co wy macie w ogóle? Buenos Aires. Tutaj. Zero mamy u nich. Chcą, żeby zniszczyć obozowisko barbarzyńców oraz także przyprawy. Przyprawy. No dobra. Uchylenie. Podatek na armię. Podatek na armię. Tak.
No dobra. Tak więc. Płyń, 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 płyń. O, możemy przyjąć ustrój. To co? Rozwijamy nasze swobody. Siła bojowa miast rośnie o 33%. Albo plus jeden miejscowego zadowolenia za każdy młyn wodny, szpital i laboratorium medyczne. Na razie mamy młyn wodny i szpital w niektórych miastach chyba. Czy młyn wodny jest w tych nadrzecznych? Szpital być może, chociaż wątpię. Powszechne prawo wyborcze. No co wy, przecież ja mam panować, a nie ktoś inny. A w zasadzie my możemy zawsze panować gdzieś za kulis. Specjaliści w miastach generują połowę zwykłej ilości niezadowolenia. Złote ery są o 50% dłuższe. Nowy ład. Słynne miejsca i ulepszenia wielkich osób dają 4 odpowiedniego dochodu. Plus 4. Ja prawie nie robię takich ulepszeń. Arsenał demokracji. Plus 20 wpływów z jednostek wojskowych podarowanych państwom miastom. Co? Zamiast 5 to 25? 25% produkcji podczas ich budowy. Arsenał demokracji. 25% produkcji podczas budowy jednostek. To jest fajne, ale ja wezmę godzinę próby na razie. Chyba że powszechne prawo wyborcze da mi dużo. Zobaczmy. 12 wygenerowane przez specjalistów. To mało. Godzina próby. Tak. Zobaczmy, co będzie później. Okej, ty tutaj na auto lecisz. Misjonarzu Lawenta. Dostanie tutaj. Chciała, to będzie miała. No nareszcie w ogóle używamy tych wszystkich opcji do nawracania ludzi i tak dalej. Potępienie. Za co? What the fuck? Przyjdzie czas. Plus 80 egzotycznej. What the hell? Co to ma znaczyć? Co tu się dzieje? Dobra, zaraz zobaczymy. Działka Gatlinga.
Ciekawe, kiedy barbarzyńcy zaczną właśnie nalatywać na ludzi samolotami stealth. <laughs> Nie, nie mają miast, więc nie mogą. Ach, podatek na armię zawodową odrzucone. Po 2 <laughs> głosy na nie, tylko 3 głosy na nie od Grecji jeszcze. Tak to reszta po 2. Tutaj uchylenie. Cóż, 4 versus 1. Czwarty szczyt w Bradze. Podatek na armię zawodową. Igrzyska międzynarodowe? Projekt Igrzysk Międzynarodowych. Mongolia Syjam się ucieszą. I co? Turystyka rośnie o 100% na 20 tur. A możemy przekazywać produkcję. Ideologia światowa. O, ład. Dostępna, gdy wszystkie cywilizacje wynajdą radio. Swobody, co ja gadam. No, git. I tak. Co jest sugerowane tutaj? Być może kuter, ponieważ mamy 2 miejsca. Tutaj jest jeszcze jakaś opcja planowania kolejnych zakupów, ale ja tego nigdy nie używam. Ciekawe, jak tego się w ogóle używa. Nie wiem. Szczerze, nie widziałem nigdy powodu. Zmień produkcję. Dlaczego nie widziałem powodu? Ponieważ to na tyle często się zmienia, że jednak ja chcę za każdym razem decydować o tym, a nie zostawiać jakieś pół auto. Ponieważ za każdym razem mogę na przykład następną rzecz kupić. Ulepszoną. Szpital. Żywność plus 5. Ile mam żywności? 8 tylko. Jak najbardziej się nada. Jednostka bez rozkazów. O. Wielki prorok. Jak już dojdzie, będziemy propagować naszą jedyną słuszną wiarę. Troszeczkę nacisku tutaj jest. Tylko 13 z katolicyzmu. A tam. Nic wielkiego.
Że też musimy na to patrzeć. Następna tura. Co? Nie ma tak łatwo. Kuter. Statek towarowy. Kasa, kasa, kasa. Braga. Wymienimy się naciskiem. Nie ma w ogóle nacisku z naszego wielkiego. 13 versus 18. Do Lizbony możemy rzucić żywność. Jej to by mogło się przydać. Albo do Krakowa. Do Krakowa lepiej, ponieważ przynajmniej nie będziemy otrzymywali czegoś takiego. 18 nacisku z buddyzmu. Dobra, damy żywność do Krakowa. To co? Dzikusy? Obrażenia 100. Uch. Do Portugalii należy ta jednostka. Zwrócimy. Doceniam to, co zrobiliście w imieniu moich ludzi. Coś nowego. Osadnicy. Niech ponownie zajmą <laughs> i ponownie zwrócimy. Wybierz produkcję. Ermitaż. 50% do kultury w tym mieście. 3 miejsca na wielkie dzieła. I zadowolenie daje. A nie ma kosztu w kasie. No to super. Co tutaj tym razem? Biblioteka, mur, karawanseraj? Karawanseraj niech będzie. Nie karawanseraj, tylko przystań. Aha. Hello, Ryga. Splądrowany przyjazny szlak handlowy. No to ham, Mongo 1. -1. Najcudowniejsi ludzie świata. Spójrzcie, jak mało cudów oni mają. To dzięki mojemu genialnemu ruchowi.
Kraje Zachodu mają nadzieję, że dzięki transportowi parowemu cały świat stanie się jedną rodziną.
Gittens? Szerz wiarę. O, to mi się podoba. Lepiej kupować w końcu tych misjonarzy. Tyle samo dają do wiary. Co tutaj? <laughs> Expa dostali. Niech będzie na razie szturm. I tutaj lecą. No i zaraz przejmą Rygę. Już możemy. Szerz wiarę. Co miło? Tutaj szukają w Singapurze pisarza. Wpływy w Lawencie zmalały. Zaraz wzmocnią się. Jaką technologię chcemy? Części zamienne, co da nam piechotę z czasów Wielkiej Wojny. Czyli po prostu wojny światowej. Trochę za późno na nią. Baza wojskowa. Statua wolności. Wymaga swobód. O! Albo lot. Trójpłaty. Bombowiec z czasów Wielkiej Wojny też. Trójpłaty. Aha, to te z wieloma poziomami skrzydeł. Prora. Zadowolenie +2. Ale wymaga autokracji. Kolej z kolei. Kreml. Neuschwanstein. O, ja to chcę! Ha! To jest genialny zamek. Biorę. I co? Słoniki nam chodzą. <laughs> Koło naszych wielbłądów. To się nazywa handel, nie? Tak zwana dzielnica handlowa. Mekka i Sparta. Należą do Polski oczywiście. Kto by się inaczej spodziewał. Czy dobrze widziałem? Czy barbarzyńcy właśnie mają działa Gatlinga? Skąd? Kto ich finansuje? A, to chamstwo. Tego się właśnie spodziewałem. Co ma być? Latający Holender? No cóż. Lawenta. Jak tam? Na razie. Ej, nic. Lawenta. Pragną. Wielki w P. Jako główną religię. Tutaj też. 9 wyznawców. Jest to główna religia już w Rydze. Bardzo mi się to podoba. Mam jeszcze jeden ładunek bodajże. O! Zniszczeni.
<laughs> I co dalej?
Broadway to główna arteria życia kulturalnego Nowego Jorku. Zahartowana arteria.
Jeden darmowy wielki muzyk. Jeszcze zawiera miejsca na dzieła muzyczne. Kilka miejsc jest. Dobra. Claude Debussy. Czy whatever. Zatopiona katedra. I jak? Ryga? Cieszycie się? <laughs> Mieszkańcy Rygi z radością witają wielki wpędol w swoim mieście jako dominującą religię. I lecimy teraz w następne miejsce, gdzie się domagają naszej pięknej religii. Co dalej? Wpływy zmalały. Ryga. Możemy dać podarunek. Sojusznicze. Kongres Światowy. Będzie trochę głosów. Wybieramy produkcję. Wieża transmisyjna. Co tutaj sugerują? Na razie nic. Szkoła publiczna? Posterunek? Nie. Hotel? 50% kultury z cudów świata, cudów natury i ulepszeń. Słynne miejsca Moai Chateau dodawane jest do generowanej przez miasto turystyki. 50% do generowanej przez wielkie dzieła turystyki. To bierzemy hotel. Ludzie będą mogli tu przyjechać i mieć gdzie mieszkać. Nie będą musieli już pod namiotami sypiać. Ani na couchsurfingu innych ludzi. Co z pewnością robią. No nie, oni się zabawiają cały czas. <laughs> Z jednej strony działa Gatlinga, z drugiej strony barbarzyńcy! No to jedziemy do nich.